Miłosza przekopa chcesz zaprosić. Dobrze, dobrze. Pomyślimy o tym w po, po streamku.
Ja, jakim chujem ja mam kurwa szukanie o niskim priorytet, priorytecie?
Nie wiem, wychodziłeś czy coś.
Quita walnął. Mema. Zagłada.
Nie wiem, tylko zgwałciłem jakiegoś typa w dupę tak mocno.
Co?
Ej, no.
Dobra, co banujemy?
No właśnie, co banujemy? Czym gramy?
Drivena.
Nie wiem.
Branda banujemy. Nie, no tego banujemy, Dariusza.
Reluję, reluję.
Co jeszcze może być
Mm.
Mm, ee,
takiego O P?
Banuję to kurwa.
Doktor Mundo.
Skalniak. Zagłada. Carol, please ban. Please ban now.
Spokojnie. Ja mam czas.
Please.
O, tego kurwa. Bym nie wytrzymał, jakbym dostał pięć erek od nich.
O. Kurwa, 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 kurwa.
Kurwa, pięć, pięć Mordekaiserów mogło też by być pojebane.
A wiecie co? Wiecie co? Jest losowy? Dobra, klikam losowy. Nie patrzę. Zagłada!
Kurwa.
Nie!
Zagłada!
A gdzie jest losowy? O, można losowo!
No po lewej u góry masz losowy.
Nie, no nie.
Serio, można... Gdzie to?
Lewogórny, jak masz...
O.
Czekaj. O. Random. O mój Boże!
Let me cook. Let me cook.
Ja, czemu mi wybiera tylko z tych?
Czemu mi wybiera tylko dzieci? No, zagłada. No! <laughs>
Co
O.
Ja pierdolę!
O, mo.
Akurat tylko on ma skina, nie?
Kurwa.
Jeszcze go, kurwa tą alternatywkę.
Ja nie umiem, ja nie umiem tym grać, nie?
Tym nie trzeba umieć grać, tym kurwa klikasz. Dosłownie każdy przycisk na klawiaturze i działa.
Chłopaki, ale żyjecie.
Nie.
Sorry no.
Jak my kurwa damage'a nie mamy w ogóle.
Jak nie mamy damage'a?
Jak nie?
Zaraz robisz się podobne.
Kurwa, zaraz zobaczysz, ile to bije.
No dobra.
Zaraz kurwa zobacz. Synek, a będziemy grać na jakiegoś, nie wiem.
Synek, bo jak ja cię pierdolę!
Dobra, ja się buduję pod tanka.
Dobra, dobra.
Biorę Heartsteela.
Dobra.
Ten jeden, co się będzie, ten jeden, co będzie tankował i cała reszta, co będzie bić.
Tylko zaraz na kogo gramy? Na Miłosza. Czy mi było napisane, że jak Kuba G B?
Przecież my to przegramy, panowie.
Nie, nie.
Boże, Matko Boska, kurwa, mamy przejebane.
Zajebiście.
Aha. Hmm.
Aż tak źle? Chłopaki, bo mam czarny ekran.
Chłopaki, mamy Zeda.
O kurwa.
<laughs> Kurwa. Kto by się spodziewał.
Dobra.
Nie wiem, czy z czymś, co tam wy, wy, wybraliśmy i tak byśmy to wygrali.
<laughs> Ale oni muszą mieć takie, kurwa, co jest?
Nie mam pojęcia. Ty, ale jeżeli wejdą wszyscy w jedną i tak po prostu erkę dostaną, to może.
Spokojnie.
To może.
Co ty gadasz, jakiś, jakiś gangbang?
Kusząca propozycja.
To oni prędzej w nas pięciu się wpierdolą.
Tak samo jak jutro, wolny dzień, bulwary i Romper Extreme.
Nie no, nie bulwary. Pój- Pójdziemy gdzieś w jakieś safe, safe miejsce i idziemy pić piwo.
Nie no weź no kurwa, no tylko nie to. Co to, co to kurwa?
Jedziecie ze mną do Stein?
No ta, Romper Extreme.
E, Przepraszam, ale co to, co to znaczy w ogóle?
O!
Zacznijmy od tego, co to znaczy safe miejsce? Czy ty masz bifa na bulwarach? Czy ktoś ci chce tam wpierdolić? Czy ktoś chce cię tam zabić?
Tak.
Czy to ty rozjechałeś tą babkę?
Ty, wszyscy kupujemy ten. Item na... Eee.
Supporta?
No.
Ale to działa.
Chyba. No ja wiem, się przekonamy.
Chuj, bierzemy to.
No i ten pod supporta, tak?
Ta.
No, no dobra, okej. Ciekawe.
To chyba nie działa, wiecie? To chyba nie działa, ale chuj.
Zobaczymy.
Pierdolę, nie kupuję tego. Kupię co
Ja
No właśnie ja
innego.
kupię.
nie wiem, czy to też działa, nie?
Pierdolę wodę, dawaj mi wino. Dobra, gdzie oni są?
Kurwa, kobieto, daj mi piwo.
My dostaliśmy tylko po dziewięćset pięćdziesiąt?
To dużo.
Patrz.
To, to dużo pieniędzy.
Dobra, kto idzie ze mną do bota?
Trochę mało.
Jak ja tu siedzę?
Nie wiem, to ja idę...
Stanął.
Na topa idę.
Dobra, to odda, kurwa, ten przedmiot odda. Ja jestem przekonany tego w stu procentach. Dobra, idę z tobą na topa. <laughs>
O, no i zajebiście.
Dobra, każdy praktycznie co innego zbudował, jest git.
Przecież...
<laughs>
Czego? No na pewno. Pra...
Ty weź się któryś z was stopa zamień, bo ja mam kurwa item na supporta, to ja muszę z kimś na linii być.
Dobra, to ja idę na mida. Idę na mida. Kurwa, na midzie będę ten najbardziej spocony, ja pierdolę.
Ty, ale ten, ten. No dobra. To co, my nie bijemy creepów?
Co?
Tam na dole?
No jak? Nie no, chyba bijemy.
O kurwa!
Mini, mini, mani, mo.
Bijemy tylko we dwóch.
Miłość rośnie wokół nas.
O nie! A to bez kitek mamy item na
Nie no.
To jest skillshot.
supporta przez...
Nie, to nie jest skillshot.
Wow.
Zagłada!
Kurwa, jak jestem dobry, już nie ma H P.
Ej chłopaki, bo...
Wow.
Bo ten item chyba nie działa tak jak myśleliśmy.
Ty, co mi to kurwa daje?
<laughs>
A co to jest? Co to za Q?
No Q to jest...
U.
Nie wiem, co to za kół, ale kurwa działa zajebiście.
No to jest taki... No Q, no Q to jest taki atak, no. O tak osmyrasz chłopa.
Nie, <laughs> hasek.
Hmm.
E to jest przyspieszenie, a W to jest leczenie.
Pasek.
Może.
Kurwa, ale
Także
Bez kitu to leczy.
dostałem.
używamy tylko kół jak coś.
Także ulepszamy tylko E pod speeda.
Dobra.
Dobra.
No i dogadani.
Nic nie bije!
Oh my god!
Ty, te moje W to w ogóle leczy?
Oh my god!
No.
Oh my god! No tu ledwo co leczy na tych pierwszych levelach. Nie ma nic.
Dobra.
Zagłada.
Czekaj.
No co ty robisz?
Żebym ja zrobił tak.
Wraca. Już myślałem, że bucha bierze.
Harmonia.
<laughs>
Sobie w trakcie. <laughs> Jaracze kropka p l. Jaracze kropka p l, jaramy to dobre.
Mhm.
Jaramy co dobre, jaracze kropka p l.
Ja muszę stanąć w tym. O Jezus, jaki to ma krótki ręcz.
Ogólnie tam po trzech umiejętnościach macie lepszy atak, nie?
Czemu ja z tego dostałem? Nie, dostałem mniej pieniędzy z tego itema.
No tak.
Zagłada.
Łatwo!
Tragedia.
Haha!
Oni dostali ten.
A ty masz, te, albo ty też masz na supo... Kur...
Pędzel.
My mamy, sobie specjalnie gierkę utrudniliśmy.
Pieniądz.
No kurwa, jestem chyba dead.
Co?
A, pierdol się, ja się cofnę, frajerze, nie będzie killa.
Bo do szkoły to czy nie?
Ho, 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 ho.
Nie idę.
Bo ja chciałam iść z moją koleżanką do kina i nie wiem, czy byś mnie zaniósł.
Gdzie moje podpalenie, halo?
A co? Tak bezinteresownie mam ciebie zawieść?
A, zajebista gierka.
No.
Podpaliłem typa i kurwa nie podpaliłem typa.
You, you crazy?
Zajebista gierka, polecam.
Dobra, wal go.
Magda Gessler.
Moc przyjaźni.
No on leży.
Nie użył ci się.
Byś dał radę, czy nie?
No może, jeżeli zaś wstanę o tej godzinie.
Ale to o jakiejś trzynastej będzie, to wstaniesz.
A, ratuję cię. <laughs>
Ale napisz mi.
No, on leży, dobra, się cofam, bo mam tego, Loszaptera.
To dziesięć lat. Nie, ja chyba... A, bo ty sprze... Czekaj, gdzie ty jesteś? Weź ty sprzedaj tego...
No, bok.
Weź tego sprzedaj tego itema na spo... Nie no, pierdol.
Już.
He, pierdolisz? He, kogo? <laughs> Well.
Wow.
Łe!
Zrobię tak.
Co ty zrobiłeś?
<laughs> Co kurwa, jak ci przerwało?
Wesoło. Dobra, zagła.
Zrobię tak.
Dobra, ja robię pod speeda.
Ty, możemy ich zabić. Mam szóstkę.
Sześć, sześć wybitych zębów.
Michael.
No dobra. A co, co, co Erka robi, bo ja nie wiem.
Planuję.
Śpiewasz, jak Ariana Grande.
A. Aha, śpiewasz, dobra.
<laughs> Granola.
<clears throat>
Co?
Gran, Granda Jalia.
To ta co nie żyje? Znaczy co?
Mamerka, co ona robi?
Nie. Ona akurat do, do, do stu nawali dla chama.
<laughs> Tylko.
Kurwa, zjebałem.
No dosłownie tyle. No tam zadaję jeszcze, no masz dosłownie stuna ma na jeden i pół sekundy.
A bez kitu, ona zadaje. No way.
O, mam Erkę.
Damage! Damage! <laughs>
Damage zadaje.
Oni chyba poszli na mida, mi się wydaje.
O nie.
Albo do mida, albo te grapsy.
No.
Grappling. O. Ja to co kurwa? Hahaha. O nie!
Nie mam cooldownów.
Oj. Kurwa chyba. Prawie byśmy ich zabili, gdybyśmy mieli damage.
No, żebyśmy trochę większy damage mieli.
Zagłada.
Jeszcze raz!
Oj.
Ty, w sumie, jakby teraz mnie zraszało, to bym go zabił.
Nie pytajcie.
Dobra, mamy jednego.
On chyba tego nie zrobił.
Dawaj, Jerka.
Fajnie było, jakby, nie wiem, ducha do mnie jebnął.
O, łatwo, kurwa, frajerze. No kurwa! Co mnie zabiło?
Dobra, mamy Michael.
Trzeba warda wstawić.
O! <laughs> Warda postawił.
A ja mam tego? Dobra, mam tego.
Warda!
Nie, dobra, tysiąc sto.
Kurwa tam się zdaje głębiej.
Cały budynek postawił. Szokujące.
Dobra.
Ej, bo, bo ja bez kitu robię na speeda, nie?
A rób.
Ale co speeda?
Bez kitu robię speeda, nie? Już mam na czwartym.
Chcesz się cofnąć? Bo mam tego akcelerator heksechowy.
Co to znaczy w ogóle?
Dobra, to odda. Imo to odda.
Proszę powie.
Czy
Co to za, za słowa?
Panie kolego, ale to jest alternator.
Ale ja mam kurwa ten.
Al alter
alternator, dobra, no.
Sorry, dobra, sorry, sorry, dobra, niech ci będzie wibrator.
alternatywka! What?
No co lubi. Nie ma co się ograniczać.
Do betonu?
A ja mam takiego range'a kurwa.
Ja mam takiego fiuta.
O!
No.
Przestańcie gadać o tym kurwa seksie.
Nie, nie.
Seks?
Mam dość tego! Mam dość ruchania, mam dość dziwek, mam dość kurw.
<laughs>
Chcę tylko grać w ligę.
Ja pierdolę.
A nie, jak będę chciał sobie jakąś babkę spotkać, to idę czterdziestoletnią kurwę z Roxy i tyle.
No.
<laughs>
Jestem wtedy happy boy.
Kurwa, mam przejebane, no. Nie no, kurwa, no. Nie da się tak, no kurwa, czemu ta Sona musiała, no.
Zegarek zbuduj.
Ty, to uciekaj, bo zagłada.
Jaki zegarek, kurwa.
E, dobra, ten inny zegarek.
No zegarek se kup.
Jebać zegarek.
Kup se koszulkę.
Jest. Jest kurwa ten drugi z...
Co?
Nie wiem, co gdzieś poszedł, nie?
Czemu my ich tak trochę tak robimy, tak że oni nie mogą podejść?
To bo oni są głupi.
Właśnie to jest śmieszne, nie podeszli mogę do nas.
O, chłop ma tunelowiec.
Ile on kurwa dostaje?
Tunelowiec.
Nie wiem czemu ja gram na spocucha pieprzonego.
No i chuj.
O kurwa.
Co kurwa za item?
Ojeb.
Woltaiczny cykl, co to jest?
Ile ty kurwa Michael bijesz? No, ale umierasz też.
Kupiłem go! <laughs> Nie! No ja, ja zbuduję teraz ten, z Morelicza, nie?
Kurwa.
U.
Ty przeżyjesz to?
Full
Kurwa.
No kurwa, ten jeden atak to jest
A P S.
Nie.
mało, no.
Zabijesz. Nice.
Chodź tu, kurwa.
Ten Lich Bane może być fajny.
Chodź tu.
Pomyśl.
No, a kto idzie jeszcze w Lichbane'a ze mną?
Michael.
No.
No ja idę też.
Ja idę kurwa do szkoły.
Pie- Shina pierwszo, czy ten środek?
Syn.
Shina chyba.
Dobra, nic nie mówiłem, bez tego też da się bić.
Bez czego?
Co? Bez jakichś kurwa Lich Bane'ów.
Zagłada.
Mm.
Zagłada.
Nie no kurwa, co to ma być za dziewięć F P S-ów nagle, kurwa?
O nie, przyszedł chyba z mida jumpscare!
Gro, ogarniaj.
Oh my god!
Nie. <laughs>
No kurwa, spocuch pierdolony, żeby matka na raka zdechła.
Dobra, zabijamy go w real life.
Co oni tam robią?
Już go szukamy.
Halo?
Michale!
Kurwa.
Nie no kurwa no.
Czekam.
Michael, uciekaj.
Czemu ja mam tak przejebane, no?
Grasz sam na midlanera.
No wiem, ale kurwa mać.
Ale epilepsja.
I chuj, dostaję na P S.
Dwadzie...
sto dwadzieścia trzy golda, czemu dostałem tyle za kanona?
Bo bi...
Pierdol się, nie ma killa free.
Bus, businessman. Przecież mam jeszcze tego itema pod supporta.
A.
Aj, zabiłem jednego.
To mi dodaje też kasę.
No, no tak, no bo ty chyba A D C-kiem jakby jesteś teraz. Aktu aktualnie.
No tak.
<laughs> Aktualnie zaś.
Nice, nice. O kurwa.
Dobra, walę wordzik.
Ty, no ale to tak w miarę równo idzie.
No.
No, nieźle.
Tylko ten mit tak przypierdala, nie?
Ja myślę, ja myślę, że ty kłamiesz. Mocą przyjaźni ich pokonamy. Spokojnie.
Ja chyba buduję, nie wiem.
Ej, on tam wstawił w, w, Warda.
Nie rabat. O, Cosmic Drive. Myślę, że będzie ciekawy.
Oni coś to sprawdzają.
No, może być git.
Oni tam są, a tam nie ma czterdziestu chłopa. Czyżby oni nie robili jogum bumbu? Nie, on se stoi. Ma wyjebane. O, zaraz przyjdą i wpie... O nie. O kurwa!
Nie, oni kurwa na mnie wpierdalają się.
O to kurwa, ile? Oh my god!
Ile?
O ja pierdolę.
O?
<laughs> O mój Boże. Zamordowali go. Zagłada. Trochę mamy... Trochę... Synek! Trochę mamy przejebane. sześćdziesiąt. Co jest?
Syn.
No co on tu kurwa robi, ten psychopata?
Widzisz tego bomba?
Kurwa, zostaw mnie! Kurwa jebana! Kurwa jebana! Dzień dobry, dlaczego ten tryb jest najgorszym trybem w League of Legends? Numer jeden.
Bo losujesz taką stronę i chuja możesz zrobić?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem kto to wylosował, nie powiem.
Mła.
Dobra, mały, zejdź w dół. Tu.
Ale no to... Co tu da się zrobić, jak to <laughs> Z Z wzięli? To jeszcze da się wygrać. Ty spinable. Napia.
Kurwa mać, no ja mam przejebane, no kurwa, ja zginąłem na hita!
O nie! Ja bym radził spierdalać! O kurwa!
Fucky, on nawet erki na mnie nie użył i gi- zginąłem se na hita, bez sensu ta gra jest.
No.
Ucieczkę zrobił. Garnuch B G C.
Sensu jest ta gra, on nawet kurwa nie użył erki, nic kurwa, po prostu zdechłem se na hita.
Ja po prostu sobie kurwa znikłem.
To nie znikaj następnym razem.
To się kurwa, jak dostajesz taką lutę na pysk z pizdy, on wyskoczył na mnie ze ściany, nawet go nie widziałem.
Kościuszki moment.
Jebana gra. Ha, ha.
O! Oj chuj, mnie podpalił śmieć.
Morde... Morderstwo.
Chuj ci w dupę. O, już nie chuj ci w dupę.
Paki. To jest ward. Ward. Kup se koszulkę. Czemu oni tam kurwa stoją w czterdziestu? Skurwysyny. Biegnij duszku. A, byłem pierwszy. Zagłada. Oj, co to taka zagłada?
A co tam? Nie widzę, to się pytam, kurwa, no. Łąbie. No.
Ja mam stuna, nie?
Ty.
No, we wszystkich jak jesteśmy, to ich zabijemy.
No nie dziwne.
Wyklikane!
<laughs> czterdzieści stunów.
Wyklikali.
Ej, oni smoka zrobili. Zaraz tu przyjdą, skurwy... Idą tu.
Bierzemy wieżę, bierzemy wieżę.
Idą, idą tu, idą tu.
Czy nie? A nie, bo tu na dole idą.
Nie, kurwa.
On mnie one-shotuje! No.
Ja się walę z nim na blisko, kurwa. Hona solo.
Napierdalaj go, napierdalaj go.
No kurwa, ja... <laughs> Dawaj tu garnuchę.
Dobrze.
Gdzie jest mój garnek?
A, jeszcze tego zabiję.
O.
Chodź tu.
Nice.
Ło, w, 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 w.
Leczenie, leczenie!
No nie, kurwa, nie kliknąłem. Ale nie no,
Zabił.
Blisko było.
epicko. Epicko.
Prawie ci się udało.
Prawie. <laughs> Prawie tak chodzi w dół.
<laughs>
Hmm.
Nie, Karol. Karol. Karol.
Karol Fries Wiśniewskie.
I to jest głupie. Jeden atak pół H P.
To tu siedzi, tu, tu. A nie.
Dobra.
To jest ten chłop, co ma... Specjalnie sobie wziął item, co mu resetuje R-kę chyba, czy co to tam jest. A, sorry, że przywraca. Czas erki. Pojeba.
Pojebane. O kurwa mać, no to ja jestem dead chyba.
A, dobra, jeden od nich ma cztery itemy, dobra, dzięki.
Nie, to jest kłamstwo, nie patrz na to.
A chuj ci w dupę, frajerze.
No dobra.
Czemu oni zrobili żuka? <laughs> Co to było w ogóle?
Jezu, rzucili wszyscy, wszyscy jak kurwa na przekąskę, ja pierdolę.
Nie, tu idą. Oni tam są.
Kurwa, bez szans.
To jest kłamstwo, patrz, jak tu wejdę, to o kurwa.
O! Nie!
Co tu się dzieje, kurwa, zagłada?
<laughs> Co jest?
Tu jeszcze jeden jest, o kurwa.
To chyba ten najmocniejszy, no nie?
To on już nie żyje chyba.
Nie, nie żyję, bez kitu.
Ja też nie.
Co jest?
O kurwa, co mnie tak napiera...
Ale oni mają przejebany, lol.
O, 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 dobra, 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 dobra.
Przekichane na dwunastej!
Czekaj, czekaj. <laughs> Co to było?
Fuck.
No ale nie wiem.
I się...
Budujcie sobie C D R jak coś po prostu, żeby napierdalać tymi skillami jak najwięcej i autosy im tylko walić.
Miła ratuj, ty mnie miła ratuj, ty mnie miła ratuj.
Czemu ty wieży nie napierdalasz? Przecież mi zadają po pięćset H P dla tej wieży. Z abilitki. O nie! Dobra, ucieczka!
O kurwa, co za...
Ucieczka! O kurwa! O kurwa!
Nie ma za co.
czterdzieści chłopa.
Mały, uciekaj.
No chyba jestem dead.
Nie, moc przyjaźni.
Spokojnie, mamy pięćset shieldów.
Żyję jeszcze, ale ledwo.
Może cofnę?
Cofnij, mały.
Skitu cofnął. Lol.
On tam stoi, ej.
Zofrę?
Zabijamy go. Albo nie. O nie!
O kurwa.
On wszedł. Kurwa.
Obrócił się.
Ej, plecy robi!
Jezu, ty mnie miła ratuj, ty mnie miła ratuj, ty mnie miła ratuj. Dari, daj, dari, dari, daj, daj.
Nie! Cofamy się! <laughs> Nie mamy wieży.
Chuj, zabijemy ich tak, moc przyjaźni. Tu jest cham!
Bez wieży damy radę.
Gonimy go, kurwa.
Lecimy, lecimy po niego, lecimy po niego.
Gońcie go, gońcie go, kurwa! O! Co za głąb!
Ty mnie miła ratuj, ty mnie miła ratuj, ty mnie miła ratuj.
Już mamy full healtha, co jest?
<laughs> Jesteśmy prędkością.
Tak, coś zanim autosa zdacie, kliknijcie kół, kurwa. Tak, żeby <laughs> mieć pewność.
No to milion H P. <laughs>
Tak, wtedy kurwa tak dużo im bijecie.
Kurwa.
Jesteśmy prędkością.
Dostaję jeden złoty za milion.
Pa, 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 pyś, pyś. O kurwa.
Ej, idą! <laughs> Walimy ich moc przyjaźni!
<laughs>
Wystarczy, że będziemy sobie po prostu stać i chwila dawać.
To te, to te całe zedy.
No.
Co to jest?
I kto to gada, że to zły pomysł był?
Ups.
Cofam.
Co to jest?
<laughs> Muhoho.
Jesteśmy nie do zatrzymania!
E, S?
Było.
Jeden push, to był jeden push, kurwa!
Jedna akcja, nie? Full H P.
Ja pierdolę.
To był jeden push, kurwa!
To jest takie wspaniałe. Ta Sona jest taka broken.
Widzicie? Mówiłem, że dobry pomysł.
<laughs> Ma, masz, masz, masz za ten pomysł, masz za ten pomysł, aż.
W stanie nic zrobić.
O, dziękuję.
O, takie wspaniałe.
Oni mieli typa, co... Oni mieli typa, co mógł nas na hita zabijać, nie byli w stanie nic zrobić.
My mieliśmy więcej heala niż oni mogli nas coś drasnąć.
No nawet nie, oni nam nic nie robili, bo my ich stunowaliśmy. My się, jak kurwa każdy siebie przyspieszył i się leczyli nawzajem. Oni nas nie trafili, za szybcy byli.
Dobra, to w takim razie znowu gramy losowymi postaciami?
No!
Co?
Znowu, znowu losowy, ran, znowu random.
Dobra.
Dobra.